Dzień dobry Państwu, nazywam się Agnieszka Bolustrando i chciałem zaprosić Państwa na rozmowę o rynku biurowym. Porozmawiamy m.in. o najnowszych trendach w tym sektorze, biurowych aranżacjach oraz biurach coworkingowych. Dziś naszym gościem jest pani Monika Szawernowska, prezes pracowni projektowej Concept Space. Dzień dobry Pani Moniko.
Dzień dobry.
Opublikowaliście niedawno raport dotyczący zmian w aranżacji przestrzeni biurowych, które wynikają z nowych realiów związanych z COVID-19. Skąd wziął się pomysł, żeby to robić akurat teraz? Czym się kierowaliście, przygotowując ten raport?
Przede wszystkim chcieliśmy wyjść naprzeciw oczekiwaniom naszych klientów, ale także nie ukrywam, że sami chcieliśmy sprawdzić, jak inne firmy poradziły sobie z lockdownem, jak wyglądało przejście na pracę zdalną, nie tylko w firmach korporacyjnych, bo w naszym raporcie zaprosiliśmy pracowników i ze spółek państwowych, i z małych firm kilkuosobowych, ale też dużych korporacji. Ponieważ ten temat jest, myślę, że do tej pory bardzo atrakcyjny i wszyscy zastanawiają się, jak ta sytuacja się rozwinie dalej, kiedy wrócić. Część klientów naszych już wróciła i pracuje częściowo w biurze, częściowo w domu, a niektórzy czekają tak naprawdę i dopiero po nowym roku podejmą decyzję. Także z ciekawości, ale też żeby spróbować wspomóc naszych klientów, w jaki sposób te biura, aranżujemy biura głównie, więc w jaki sposób te biura aranżować, żeby po powrocie już do przestrzeni biurowych pracowało im się równie wygodnie jak w domu.
A jakie są najważniejsze wnioski waszego raportu? Będą jakieś kluczowe zmiany w aranżacji biurowej? Czy typowy open space odejdzie do lamusa?
Jeżeli chodzi o raport, to tak naprawdę wzięło w nim udział praktycznie 200 osób. I chyba z takich wniosków, które nas najbardziej zaskoczyły, to przede wszystkim było to, że prawie 80% ankietowanych uznało, że ich firma była gotowa na przejście na pracę zdalną, co było dosyć zaskakującym wnioskiem, gdyż wiemy, że większość firm mimo wszystko w Polsce jeszcze ograniczała pracę zdalną i pracownicy mogli tak naprawdę okazjonalnie tą pracę zdalną wykonywać. A drugim takim wnioskiem, gdzie ankietowani odpowiedzieli też ponad 82%, było to, że nie byli w stanie stworzyć sobie w domu stanowiska pracy. I z naszego punktu widzenia projektowego to był dosyć ciekawy wniosek, bo pokazuje to, że praca zdalna owszem jest mile widziana przez pracowników, natomiast i pracodawca musi bardzo mocno też pomyśleć o tym, w jaki sposób wspomóc swojego pracownika, żeby on tą pracę zdalną mógł wykonywać równie efektywnie jak w biurze, więc tutaj pokazało się, że jednak te biura nie są takie zbędne, A faktycznie warto mieć też taką przestrzeń, oprócz pracy zdalnej, warto też mieć przestrzeń biurową, do której pracownik będzie mógł powrócić.
No nie każdy ma w domu warunki, żeby móc pracę zdalną wykonywać.
Tak, to jest kwestia i lokalowa przede wszystkim, bo wiemy, że różnie to bywa.
Mhm.
Pracują też młodzi ludzie, którzy wynajmują mieszkania, więc nie zawsze mają warunki do pracy. To jest też kwestia sprzętowa, tak? Nie tylko jakby komputer czy telefon, nie wszyscy, zresztą to wynika też z naszego raportu, że nie wszyscy pracownicy mają do dyspozycji sprzęt, który mogli zabrać ze sobą na pracę zdalną, czyli mówimy tutaj o laptopach, o telefonach służbowych, kwestia drukarki, tak, ale też stanowiska pracy, czyli biurko i wygodny fotel. Wiemy, że te 8 godzin, a na pracy zdalnej większość z ludźmi, z którymi ja rozmawiałam, pracowało dłużej niż normalnie w pracy, więc faktycznie tutaj dobre wyposażenie tego stanowiska pracy było dosyć istotną kwestią, ale niestety nie wszyscy pracodawcy mogli to zapewnić.
To ciekawe, co pani powiedziała. Dlaczego pracowali dłużej? Problemy ze skupieniem uwagi, czy...
Nie, myślę, że to jest kwestia tego, że mamy ten laptop cały czas pod ręką. Nie wychodzimy tak naprawdę z jednego środowiska pracy, danego pokoju.
Mhm.
I co chwilę mamy taką chęć sprawdzenia, czy przyszedł kolejny mail, czy nie ma jakiejś informacji, która powinna być wyjaśniona. Powiem szczerze, ja siedziałam, zdarzało mi się czasami na przykład jeszcze o 21 odpowiadać na maile, czyli nie było takiego płynnego przejścia, jak to mamy zwykle w biurach, że kończymy pracę, zamykamy laptopa, wychodzimy i zajmujemy się swoimi prywatnymi obowiązkami, tylko tak naprawdę te służbowe obowiązki bardzo mocno przeplatały się nam ze służbowymi i mam wrażenie, że rzeczywiście tego takiego rozgraniczenia work-life balance było rzeczywiście, było to problematyczne, tak, że w pewnym momencie kończymy i możemy przejść już do swoich prywatnych obowiązków. Także nie, wielu ludzi skarżyło się, że pracowało dużo dłużej niż jakby byli w biurach.
Tak, doświadczyłam tego sama, więc rzeczywiście tak jest. A czy w takim razie zmieni się definicja biur?
Wracając jeszcze na chwilę może do poprzedniego pytania odnośnie open space'ów, tak?
Mhm.
Myślę, że typowe open space, które my kojarzymy tak naprawdę z przestrzeniami bardziej typu call center, od jakiegoś czasu już tak naprawdę nie miały zastosowania w biurach i to, co teraz widzimy, jeszcze bardziej się pogłębia. Będzie to przestrzeń, która może nie przejdzie rewolucji, bo myślę, że nie będzie to typowa rewolucja, ale na pewno będą to zmiany, będzie to taka typowa przemiana tych przestrzeni, które będą musiały być bardziej elastyczne, bardziej modułowe i bardziej dostosowane tak naprawdę do systemu pracy, która każda z firm sobie wybierze.
A jakie technologie mogą teraz stać się szczególnie przydatne w biurowych przestrzeniach?
Patrząc na to, co się wydarzyło tak naprawdę od marca i na przykład na wykorzystywanie wszystkich aplikacji do spotkań online, czyli Teams, czy Skype, czy Zoomy, to używanie tych aplikacji wzrosło, nie wiem, chyba z około 2 milionów do ponad kilkudziesięciu, więc ten wzrost jest bardzo duży. Więc tak naprawdę wszystkie kwestie multimedialne i wyposażenia biur w te rozwiązania technologiczne będzie chyba takim największym wyzwaniem, czyli organizacja salek do telekonferencji, do wideokonferencji, zagwarantowanie przede wszystkim akustyki i możliwości prowadzenia takich spotkań. Myślę, że to jest jedna z ważniejszych kwestii, ale też rezerwacja salek konferencyjnych i rezerwacja biurek. Myślę, że to jest bardzo istotne, gdy część pracowników pracuje zdalnie, a druga część będzie pracowała stacjonarnie, więc możliwość rezerwowania sobie czy stanowiska pracy, czy miejsca do spotkania jest dosyć istotną kwestią i to na pewno w biurach będzie istotne, jeżeli chodzi o rozwój technologii.
A czy obecna sytuacja sprzyja biurom coworkingowym? Czy będzie to jeden z trendów na biurowym rynku? Czy aranżacja biur coworkingowych się zmieni? Jeżeli tak, w jaki sposób?
Jeżeli chodzi o biura coworkingowe, to pojawiło się na początku pandemii taka informacja, że biura tak naprawdę już w normalnym wydaniu jak do tej pory nie będą potrzebne, że ludzie bardzo płynnie przeszli na pracę zdalną i tak naprawdę to będziemy pracować głównie w domu, ewentualnie właśnie z możliwością wykorzystania coworkingów. Ja nie do końca jestem jakby zwolennikiem takiego wniosku, dlatego że uważam, że biura zawsze będą potrzebne i coworkingi oczywiście zyskają na tej sytuacji, bo myślę, że będzie większe zainteresowanie szczególnie mniejszych firm, takich, które dopiero startują ze swoim biznesem, albo takie, które czują się w miarę stabilnie, natomiast nie chcą podpisywać dłuższych umów i wiedzą, że te przestrzenie są bardziej elastyczne, nie trzeba takich nakładów finansowych rzeczywiście tutaj ponosić. Też jest kwestia dużych korporacji, bo rozmawialiśmy z wieloma też większymi firmami jeszcze przed rozpoczęciem lockdownu i tam pojawiały już się takie pomysły, żeby ewentualnie nie skupiać całości wszystkich działów firmy w jednej przestrzeni, tylko spróbować rozlokować je właśnie częściowo w biurach coworkingowych, czyli mamy jedną siedzibę, ale taką mniejszą, do której oczywiście każdy ma dostęp, a spróbować wyjść naprzeciw pracownikom i zaaranżować im takie mniejsze biura w poszczególnych dzielnicach, żeby też ograniczyć czas dojazdu pracowników do biur, bo mając na przykład właśnie tutaj w okolicach tego Zagłębia na Mokotowie biuro, ludzie, którzy pracują na przykład na Żoliborzu, mają dosyć spory odcinek do pokonania rano i czasami to się, Państwo wiecie najlepiej, bo pracujecie tutaj, tak, w tej dzielnicy, więc wiecie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o dojazd albo wyjazd w godzinach popołudniowych. Także pracodawcy zaczęli wychodzić też naprzeciw pracownikom i taka możliwość wykorzystania tych biur coworkingowych w tej kwestii, myślę, że to będzie miało szansę rozwoju.
Obecnie w biurach pracują różne pokolenia. Kiedyś mówiło się o boomersach, milenialsach, teraz już X, Y, pokolenie Z. Czy stwarza to potrzebę różnej aranżacji przestrzeni?
Projektując biura zawsze zwracamy przede wszystkim zwracamy uwagę na to, czym dana firma się zajmuje i to jest jakby pierwsza taka wytyczna do przygotowania koncepcji. A drugim elementem jest właśnie to, jacy ludzie w tej firmie pracują. To chodzi też o wiek. I nie jest to łatwe wyzwanie, żeby połączyć tak naprawdę wymagania osób, które pracują w danej firmie na przykład 20 lat i też przychodzi młody człowiek 22-23-letni i oboje muszą czuć się w tym biurze dobrze, więc jest to spore wyzwanie i wydaje mi się, że najważniejszym elementem jest chyba to, żeby te biura były projektowane w taki sposób ponadczasowy, żeby każdy niezależnie od wieku dobrze się czuł i zapewne są takie strefy typu playroom czy relax room, gdzie wiadomo, że bardziej odnajdują się młodsi pracownicy. A są też strefy do odpoczynku albo do pracy indywidualnej, do pracy w skupieniu, która na pewno sprzyja osobom starszym i które bardzo w tych strefach też lubią pracować. Ale myślę, że najważniejszym elementem jest to, żeby to biuro było ponadczasowe, żeby było zaprojektowane z takich materiałów, które po pięcioletnim najmie możemy powiedzieć, że nadal się czujemy w tym biurze dobrze. Nie wykorzystujemy najnowszych rozwiązań, nie robimy tak jak to w niektórych biurach bywa czasami, mamy wrażenie, że jesteśmy troszeczkę albo w showroomie meblowym, albo trochę na takim placu zabaw, gdzie jest dużo kolorów, dużo elementów, które nas rozpraszają. To bardzo ładnie wygląda na zdjęciach, natomiast z doświadczenia wiemy i nasi klienci czasami do nas wracają, że niekoniecznie komfortowo dobrze czują się w takich przestrzeniach. Już powiedzmy po paru miesiącach, jak to biuro funkcjonuje, szukają takich miejsc bardziej spokojnych, gdzie ta praca rzeczywiście może być bardziej efektywna.
Pofantazjujmy może jeszcze nieco, jak może wyglądać w takim razie biuro przyszłości?
Ja myślę, że biuro przyszłości na pewno będzie w systemie hybrydowym i tego nie unikniemy, nie uciekniemy od tego. Duża rola pracodawców przede wszystkim, żeby zapewnić pracownikom możliwość korzystania z tej formuły biura hybrydowego. My pokusiliśmy się o taki podział biura ze względu na kolory. Każdy kolor oznacza inną strefę i tak na przykład zaczynając od koloru zielonego, gdzie przypisaliśmy tutaj pomieszczenia, które mają bardzo przyjazną atmosferę i będą służyły tak naprawdę do rozwiązywania konfliktów i do trudnych rozmów, ale też do realizacji trudnych projektów. Kolejną strefą jest strefa czerwona, która służy pracownikom do nawiązywania relacji. Jest to typowo socjalna strefa, gdzie tworzą się nowe pomysły. Jest to strefa twórcza, która wpływa na pewno na nawiązywanie relacji pomiędzy pracownikami, co jest szczególnie ważne, wydaje mi się, w tym momencie, bo musimy pamiętać, że te biura muszą być zaprojektowane w taki sposób, żeby ta efektywność zarówno pracowników pracujących w systemie zdalnym i pracowników pracujących na stałe w firmie rzeczywiście była wysoka. Tak? Oni też muszą, każdy z nich musi znaleźć swoje miejsce, bo nawet na pracy zdalnej zdarzają się takie sytuacje, że pracownik musi wrócić do biura, musi, nie wiem, przygotować sobie jakąś prezentację, zrobić ksero albo wydrukować, więc taka osoba też musi mieć taką możliwość. Więc ta strefa właśnie czerwona jest głównie dedykowana pracownikom i relacjom. I strefa niebieska, bardzo reprezentacyjna, ta frontowa strefa, która do tej pory obejmowała sale konferencyjne, recepcję, plus jeszcze takie typowe miejsce do pracy zespołowej. Także my sobie to w taki sposób wyobrażamy. Nie wiemy dokładnie jeszcze, jak to się wszystko rozwinie i jak te biura będą się kształtowały, bo tak naprawdę większość firm, z którymi teraz pracujemy, to przearanżowują powierzchnię głównie pod dystans społeczny, tak, żeby dać swoim pracownikom taką pewność, że wracając z tego bezpiecznego zagłębia, jakim jest pokój i moje biurko, wracam do biura i tam też muszę się bezpieczna, tak, więc tutaj zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie, zobaczymy, jaki będzie powrót po nowym roku, bo bardzo duża ilość firm, zresztą myślę, że Państwo też widzicie, jak się idzie w biurowcach, puste przestrzenie, tak, i wyłączone światło, jest to trochę takie przerażające momentami, ale mam wrażenie, że coraz więcej firm decyduje się na powrót, coraz więcej pracowników już tęskni za relacjami, za możliwością spotkań face to face albo za nawiązywaniem tak naprawdę relacji ze swoimi klientami, bo siedząc w domu niekoniecznie Teams ani Zoom pozwala nam na to, żeby nawiązać relacje. A w usługach na przykład takich jak my pracujemy, relacja to jest podstawa w nawiązaniu współpracy z klientem, więc my bardzo tęskniliśmy, wróciliśmy do biura w maju.
I do tej pory pracujemy i tak naprawdę nie wyobrażamy sobie, żeby wrócić całkowicie na pracę zdalną.
Na samym początku powiedziała Pani o biurach hybrydowych. Czy uważa Pani, że to, że one powstaną, to wymuszone zostało przez pandemię, czy jako społeczeństwo i tak do tego dążyliśmy, tylko może w dłuższym okresie czasu by to nam zajęło?
Znaczy ja myślę, że pandemia na pewno i lockdown bardzo przyspieszył tą kwestię, dlatego że rozmawiając z naszymi klientami, ale też z pracownikami, którzy brali udział w ankiecie, były takie sektory, na przykład jak sektor bankowości, ubezpieczeń.
Mhm.
Tam nie do końca było takie zezwolenie na pracę zdalną. Ja myślę, że to też nie jest kwestia jakby kadry kierowniczej, która woli mieć jednak nadzór nad swoimi pracownikami, ale też kwestia jakby wszystkich informacji i danych, które są w firmie. Nie zawsze można te informacje wynosić, tak, poza biuro, więc pracując w domu nie mamy dostępu do podstawowych jakby narzędzi dla naszej pracy. Więc myślę, że lockdown na pewno to przyspieszył, ale mam wrażenie, że to jest bardzo dobre rozwiązanie i że pracownicy, mając taką bardzo elastyczną możliwość pracy, będą bardziej efektywniej pracować i będą tak naprawdę czerpać przyjemność z tego, tak? Bo wiemy, że są różne sytuacje, kiedy się nie było można na przykład korzystać z pracy zdalnej, pracownicy byli pewnie bardziej sfrustrowani, siedząc w domu, siedząc w biurze, a wiedząc, że tam będąc w domu mogli nadzorować pewną jakąś pracę, plus wykonać też swoje obowiązki, bo z naszej ankiety też wynikało, że pracownicy nie zauważyli tak naprawdę spadku efektywności swojej pracy, więc to też jest dosyć, dosyć istotną kwestią, że pomimo tego, że nie ma nadzoru kierowniczego, pracownicy wykonywali swoje prace, można powiedzieć, w 100%.
W takim razie życzymy dalszej pracy twórczej, projektowej, tak aby wszyscy pracownicy biur mogli pracować efektywnie, a jednocześnie z przyjemnością.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że pomimo lockdownu i pandemii rzeczywiście nam pracy nie zabraknie i te biura będą przechodziły swoją transformację.
Tego życzę. Moim i Państwa gościem była pani Monika Szawernowska, prezes pracowni projektowej Concept Space. Pani Moniko, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Państwu dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych wywiadów.